Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani smakosze. Dziś przygotujemy faszerowane jajka w dwóch odsłonach. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba i przygotujecie takie jajka na świąteczny, wielkanocny stół. Gwarantuję Wam, że będzie pysznie, dlatego nie przedłużajmy. Wcześniej jednak, zanim zaczniemy te przygotowywania, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zaczynamy przygotowywanie tych pyszności. Oczywiście, skoro przygotowujemy faszerowane jajka w dwóch odsłonach, to zacznijmy od gotowania jajek. Jajka wiejskie. Mam oczywiście ten tradycyjny garnek od babci Marysi. Przygotujcie sobie również jajka wiejskie, dziesięć sztuk. Wykorzystamy do tego przepisu. Uwaga, jednak wszystkie składniki, które znajdziecie w opisie, będą na dziesięć sztuk każdego farszu. Byście mieli stoły przepełnione pysznościami. I uwaga, teraz jajka lądują tutaj w garnku. I ostatnio dostałam takie pytanie, patent, co zrobić, by te jajka później łatwo się ubierały. Uwaga, jeśli macie pyszne wiejskie jajka, tak jak ja, ja mam od babci Marysi, to pamiętajcie, jajka zawsze świeże będą się kiepsko obierać. Jeśli chcecie, by się lepiej obierały, możecie po prostu je odłożyć na kilka dni. Żadne sole, żadne sody, żadne octy nie pomagają, przynajmniej mi. Niektórzy nakłuwają jajka i podobno wtedy to działa. Ja tak nie próbowałam. Myślę, że y, mam jeszcze tak dużo tych przepisów wielkanocnych i taki patent również wykorzystam. Jednak pamiętajcie, takie brzydko obrane jajko jest gwarancją, że jest na pewno świeże. Y, zupełnie inaczej obiera się te kupcze. One naprawdę się świetnie obierają, także wybierzcie, co wolicie, czy świeżość i ekologiczność i jakość, czy też y, kupcze jajka. Skoro jajka są już w garnku, oczywiście zalewamy je wodą, przykrywamy i gotujemy. Ja takie wiejskie jajka gotuję zawsze przez dziesięć minut. Są mega duże. Jeśli oczywiście macie mniejsze, gotujcie jakieś osiem dziewięć minut i również będą pięknie ugotowane. Teraz jajka wędrują na naszą kuchnię tradycyjną i właśnie na naszej kuchni będą się teraz gotować. Od momentu zagotowania się wody dziesięć minut i są perfekcyjne. Będziemy jedne jajka faszerować ogórkiem kiszonym, papryką konserwową. Będą również tutaj w środku żółtka, jogurt grecki, musztarda miodowa. Ale uwaga, pokrójmy sobie teraz warzywa w międzyczasie, jak się gotują jajka. Pokrójmy sobie jednego ogórka kiszonego i dwie połówki papryki konserwowej. I uwaga, jeśli przygotowujecie taki farsz na dziesięć jaj, podwójcie te składniki.
Jajka się gotują, my teraz przygotujmy sobie dwie miski. Do każdej miski dodajcie po jednej czubatej łyżce jogurtu greckiego. Możecie użyć skyry, możecie dodać pół łyżki jogurtu, pół łyżki majonezu, co najbardziej wolicie. Teraz będziemy dodawać do każdej miski po jednej łyżeczce musztardy miodowej. I tak, do jednej dodamy owszem musztardę miodową, a drugą, yy, drugi farsz przygotujemy sobie z musztardą barbecue. Pokażę Wam, że taka musztarda również świetnie pasuje do jajek, a druga oczywiście z musztardą miodową. Będzie miała fajny kolor, taki żółty, jakbyście dodali lekko kurkumy. Do tej, co mamy tutaj musztardę miodową, wrzucamy pokrojonego ogórka, a także dwie połówki papryki. Dosłownie już za chwilę, a tutaj wrzucimy dwie łyżki pomidorów suszonych. Zacznijmy od pomidorów suszonych. Mam tutaj pokrojone pomidory suszone. Oczywiście, jeśli chcecie, możecie pokroić je w kostkę. One są pokrojone w takie paski. Mówiłam Wam, dwie łyżki, właśnie dwie łyżki lądują tutaj do środka, a do drugiej miski wsypujemy pokrojone ogórki kiszone, a także papryki, paprykę. Dokładnie sobie tutaj wszystko wygarnę i uwaga, do tak przygotowanych nadzień będziemy dodawać teraz, uwaga, do jednego nadzienia pójdzie szczypiorek, do drugiego nadzienia pójdzie pietruszka lub koperek. Możecie dodać to i to, sól i pieprz do smaku i czekamy na żółtka. I tak jak Wam mówiłam, do jednego farszu idzie szczypiorek. Ja mam taki domowy szczypiorek od mojej mamy. I kroimy szczypiorek bardzo drobno. Oczywiście szczypiorkiem również udekorujemy później te jajka, jednak w farszu szczypiorek również musi się tutaj znaleźć. Gwarantuję Wam, że będzie pysznie. I uwaga, szczypiorek powędruje do mieszanki tej z ogórkiem i papryką, a do mieszanki z suszonymi pomidorami, pomidorami damy troszkę koperku, troszkę pietruszki. Za chwilę całość posolimy, dodamy również pieprz, ale uwaga, do tej mieszanki, tego farszu z suszonymi pomidorami damy również mieszankę przypraw. Ostatnio moją ulubioną, bo jest tam chili, jest tam suszona oliwka, jest tam również bazylia i czosnek. Uwaga, solimy i pieprzymy. Sól i pieprz tylko i wyłącznie tutaj, co jest ogórek kiszony i papryka. Sól i pieprz również tutaj, ale tutaj dodatkowo również dodajemy mieszankę przypraw, o której Wam mówiłam. Oczywiście wszystkie składniki znajdziecie tutaj w opisie pod tym filmem.
Ja tutaj dodam pół łyżeczki mieszanki tej przypraw. Mm, oczywiście wy w opisie znajdziecie podwójną porcję, by przygotować dziesięć jajek. Jajka są już ugotowane. Za chwilę będziemy zalewać je zimną wodą, by szybciutko nam ostygły. Jednak ten proces troszkę potrwa, dlatego uzbrójcie się w cierpliwość, a później delikatnie jajko po jajku, skorupka po skorupce obierajcie jajka. My widzimy się, jak będą jajka już obrane i ostudzone. Farsze prawie są gotowe. Najważniejsze to jajka są już gotowe, są obrane, dlatego teraz przechodzimy do dokończenia naszych farszów. Położę sobie tutaj na środek te jajka. Potrzebujemy sześć sztuk. Każde jajko oczywiście przekrajamy na pół. Wyciągamy piękne żółtko i skoro mamy sześć jajek do wykorzystania, bo na ten talerz zmieści się sześć jajek, to oczywiście wrzucamy po trzy żółtka do każdego farszu. I już za chwilę mieszamy te wszystkie składniki. Oczywiście te białka kładziemy od razu tutaj na talerz. Kładziemy i za chwilę za pomocą albo łyżeczki, jeśli chcecie, za pomocą rękawa cukierniczego będziemy te pyszności wykładać na talerz, na jajka. I zobaczcie, wszystkie składniki mamy już tutaj w środku. Teraz całość dokładnie mieszamy, ugniatamy, bo te żółtka muszą się pięknie tutaj połączyć z pozostałymi składnikami i tak przygotowanym jednym farszem. Jeszcze oczywiście wszystko tutaj dokładnie wymieszam, jak również tym drugim. Już tutaj będzie wszystko rozgniatane. Będziemy napełniać białka. I uwaga, białka mam przygotowane. Jeśli Wy podajecie takie jajka faszerowane na stół, jeśli chcecie oczywiście białko obmyjcie pod bieżącą wodą, by tutaj nie było w ogóle y, grama żółtka. Oczywiście nie jest to koniecznie, to kwestia indywidualna i wizualna. Słuchajcie, mieszamy, jak już farsze będą gotowe, to się za chwilę widzimy. Farsz, zarówno ten pomidorowy, jak również ten drugi z konserwowymi warzywami jest już gotowy. W sumie z, z papryką konserwową i ogórkiem kiszonym też jest gotowy farsz, ale uwaga, hit. Zdradzę Wam, że robiliśmy również dzisiaj przepis na mini babeczki, takie do koszyczka. I został nam nagrać efekt końcowy i babeczki ucierpiały. Połowa babeczek ucierpiała. Kury się tutaj, my się zagadaliśmy z operatorem, a tutaj kury działały i chyba nazwiemy babeczek do koszyczka nie będzie, albo kury, wszystkie kury zjadły nasze babeczki, albo kura zjadła nasze babeczki. No po prostu szok. Tyle, tyle tutaj przygotowań było w tradycyjny sposób. No i w tradycyjny sposób kura skosztowała. Słuchajcie, napełniam teraz te jajka i widzimy się z efektem końcowym.
Po co żeś mi w ogródeczek wjechał? Powiedziałeś, że mnie będziesz kochał. Powiedziałeś, że mnie sobą weźmiesz, jak pszeniczkę tylko z pola zerżniesz. Tra la la, tra la la, że mnie sobą weźmiesz.
Moi kochani smakosze, przed chwilą widzieliście efekt końcowy tych przepysznych jajek. Ja przyznam się szczerze, że przed przygotowaniem tych jajek próbowałam jajek na tej bordowej, buraczanej grzędzie, który możecie film zobaczyć oczywiście tutaj u mnie na kanale. Jednak nie mogę już się doczekać, kiedy spróbuję również tych jajek. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro z kolejnym pysznym, a zarazem prostym przepisem. I uwaga, będą te słynne babeczki do koszyczka, które próbowały kury, które widzicie za mną. Moi kochani smakosze, jeszcze raz dziękuję Wam za dzisiaj. Oczywiście widzimy się jutro. Pierwsze jajka z pastą pomidorową. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia.